Siemano widzowie, z tej strony MC007, witam was w nowym odcinku, ciąg dalszy widzowie. Dziadek, kurde, no nie wiem, co ty za...
Ja nie wiem, o co chodzi, mój motorek jest też cały. Wilk 2, nie wiem, o co chodzi, no bo tutaj ten cały motorek jest chyba, cały, chyba, no nie wiem, jakiś pewnie nadajniki ma sam ten motorek.
Nie wiem, podejdziemy zobaczyć. Bo dziwna jest ta blacha.
No może, no jakby... Wilk 2, nie wiem, ty też masz tutaj swoje motorku.
No właśnie...
Jezus Maria, uciekaj!
O kurde, ej! Cóż, kurde, dziadek, wsiadaj!
Wsiadaj, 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 wsiadaj. Jedź, jedź, jedź.
Co jest, kurde, widzowie?
Wiem ci na nawigację, jedź tam szybko, szybko, szybko.
No dobra, jadę, kurde, dziadek. A. Nie no, widzowie, co się dzieje, widzowie, kurde. Nie wiem, Dominik jest spanikowany po prostu. Dziadek, zapnij pasy.
Mam zapięte.
Kurde, co się dzieje?
Nie wiem.
Kurde, dziadek, mówiłem, nie graj po tych pokierach. Aj.
Dobra. Jedź na tą lokalizację, coś przed tą ukrywałem. Chodź, jedź tam.
Co przede mną ukrywałeś?
No coś ważnego.
Pewnie te strzały, co padały, to też No.
Coś ci, jak będziesz jechać, nieprawda. Jak będziemy jechać, to ci wszystko opowiem.
Dziadek, gdzie my jedziemy?
Dobra. Jedź, jedź. Zapłacę ci za zawieszenie. Tu jest taki dom fajny. Starałem się o niego, jedź.
Mhm. No to czyli ty, dziadek, już wiedziałeś. I mi nie powiedziałeś.
No ta, to były na okazje takie specjalne.
Ale w sensie mi chodzi o to, o tą strzelaninę.
No to ja nie wiedziałem o tym, no to po prostu było, bo ja nie widziałem rejestracji, gdzie było szybciej dziadek, teraz był przed chwilą Wilk 2 jakiś, a później zaczął do nas ktoś strzelać.
Mhm. No.
Ja tak kątem widziałem, jakoś na czarno ubrany ktoś.
No, a... No.
O, już stoi.
A maskę miał, czy coś w tym stylu?
Tak, i chyba jakieś ucho, jakby widziałem tylko urywkiem.
Kurde, widzowie, czy to może być ten wilk?
Wjeżdżaj tutaj, do tego tutaj, no i zostaw tutaj. Chodź, zostaw.
Dobra, już.
Dobra, chodź.
Kurde, widzowie, podejrzana akcja. Nie wiem, widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję na moim kanale.
Tutaj my właśnie z wnuczkiem po mieszkanie, po dom tutaj.
Ah, masakra. Dzień dobry.
Rozumiem, rozumiem.
To niech...
To prowadzić państwo, czy...
Tak, najlepiej, najlepiej tutaj.
No to proszę za mną.
Chodź tutaj, wnusiu, chodź, zapraszam.
Tak, no tu są drzwi wejściowe, tu mamy salon,
Dziadek, tu są dziury.
Jo.
kuchnię.
Mhm.
Tu jest toaleta.
Okej.
Gdzie?
No. Tutaj, proszę się za mną, tutaj jak się wejdzie przez te drzwi, to będzie piękna sypialnia.
No kurde. Widzowie, nie wiem, napiszcie, czyli to może jednak ten wilk funkcjonuje i to nie był sen do końca.
A obok mamy garderobę.
Mi się zdaje, widzowie, że to było coś w tym stylu, widzowie, że ten wilk mi coś dosypał,
O! Tu mamy garderobę, o. Będę tutaj, o.
Drzwi na
żebym ja zapomniał dni, ale że zapomniał kilka dni.
Tutaj te drzwi. Chodź, wnusiu, chodź, wnusiu.
Ale tak naprawdę ten wilk istnieje naprawdę i widzowie, już idę, już idę.
Wnusiu, chodź.
I widzowie, no to jest mega podejrzane.
Chodź, chodź, chodź. Tutaj takie drzwi chyba.
No fajna chatka, widzowie, wam powiem.
Te drzwi tutaj, o te.
Też. To? To te drzwi.
Tutaj te drzwi. Halo, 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 proszę pana.
O widzowie, to jest druga sypialnia.
Halo. To, a.
Sypialnia.
O.
Dziadek, tak szczerze, za ile
To możesz
To druga sypialnia,
jest ten dom?
tutaj być.
tutaj tylko gościnna i tutaj do pracy bardziej.
Okej, to możemy tutaj zostać, to możemy tu zostać.
Tak. Tak.
Albo chodźmy do salonu może.
Dobra, dobra, może chodźmy na dwór najlepiej.
Chodźcie. Nie, nie, do domu, bo tak widać, że to pada. Dziadek, ty masz Dziadek, masz szczęście, nie?
Siema, Zbysiu.
Że dzisiaj do roboty nie mam, bo by mnie szef zabił.
No trudno, chodź.
No trudno, jutro mam.
Dobrze, no to tutaj sobie postoimy chwilę, tak przy zachodzie słońca.
Chodź tu, chodź. A, no dobra, no.
Dobrze, proszę do środka.
Chodź.
No to może do środka.
Dobra.
Proszę do środka.
Jezus Maria. Dobra, no to jaka jest cena wywoławcza?
Cena wywoławcza 110 tysięcy.
Ile? Kurwa, widzowie? Ile?
Proszę pana, tutaj że są takie wielkie pary pomiędzy tymi deskami, więc tak
Proszę pana. <laughs> Dobra, widzowie, niech dziadek się targuje.
100 tysięcy, 100 tysięcy.
Tysięcy pan powiada.
Tak, tak.
No dobrze, może ludzie.
Kurde, dziadek.
No, widzisz, to się dopiero nazywa targowa.
Dobrze.
Widzowie, coś mi tu śmierdzi ta cena. Tak łatwo poszedł? No nie wiem, widzowie. To co, 100 tysięcy, tak? To...
A właściwie no sobie dobrze, 105 tysięcy, żebym też coś na tym zarobił.
Na pewno 100 tysięcy, czy... Proszę pana, między żubrówką a sztokiem 100
Ja. No 100 tysięcy.
tysięcy. Dobra, to 100 tysięcy.
102 tysiące.
Proszę pana, między Audi mojego wnuczka i między Audi mojego wnuczka a pańskim samochodem, no to tak 100 tysięcy.
Dobra, niech będzie to 102 tysiące. Środem. <laughs>
Na pewno? Proszę pana. Dobrze, no. Może stracę, no.
Dobra, no bo panie.
O, elegancko.
No.
Po znajomości już panu puszczę.
Dobra, to 100 tysięcy. No to niech pani idzie pod dokumenty, tutaj z dziadkiem się
Dobrze, proszę, proszę chwilę.
pisać tam.
Widzisz, ja potrafię się targować, nie jak ty.
No, nie widziałeś mnie w akcji, więc co ty do mnie mówisz?
No, widzisz, ja chciałem się dalej targować, ale no trudno, ale tak łatwo poszło.
Widzowie, w ogóle zmieniliśmy outfit i trochę styl, bo widzowie, jak ten wilk wprawdzie istnieje, naprawdę widzowie, no to musimy się ukrywać. Wam powiem, widzowie, że w tym Los Santos jest ciepło, więc trochę Dominik się opalił. Więc widzowie, no. Bo w Polsce, no to aż takiej fajnej pogody nie ma, więc blady był.
Chodź, podpiszesz, podpiszesz.
Ja mam podpisać?
O, dobra, no to też podpisz.
Tu proszę podpisać.
Dobra, współwłaścicielka.
O, dobra. Tak, dobra.
Dobra, podpisałem.
To ja biorę już sobie oryginał, dziękuję bardzo i już, no, do widzenia, miłego dnia.
Dobrze. Mhm. No, dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia. Dziadek, kurde, no nie wiem.
Co?
Nie wiem, co mam o tym myśleć, o tej sytuacji.
No. Tak
Powiem dziadkowi tak.
między Bogiem a prawdą, wiesz, on jest głupi, wiesz dlaczego?
No ja wiem, coś mi śmierdzi ta cena, ale no dobra, no.
No nie, on odjechał, nawet nie zapłaciłem mu.
Ważne, że jest dom. Aha!
<laughs> A mamy dom.
<laughs> No faktycznie.
<laughs> I 100 tysięcy do przodu, widzisz, ja to potrafię się targować.
No dobra. A dziadek, w ogóle skąd ty takie pieniądze masz? Zacznijmy od tego. Nie przepiłeś?
Pamiętasz, kiedy to orałeś? Pamiętasz, jak to orałeś te całe lotnisko?
No. Hmm? No.
To dobrze się popiłem z burmistrzem, połowiliśmy rybki i dał mi 100K.
Ja. No to nieźle, dziadek.
Bo chciał 100 tysięcy, 10 tysięcy, ale mu i zera mu się pomylił i dał mi 100.
Mhm. To dobrze, dziadek. Dobra, bo tu już ściemnia się. Dziadek. Bo jak ty, dziadek, mnie budziłeś, jak ja spałem na dworzu,
Tak. Tak, no to spałeś.
to wcześniej coś jakby piliśmy czy coś?
No chciałeś piwerko sobie wypić, to ci dałem.
Bo powiem tak, dziadek. Ta osoba, co do nas strzelała, no.
Jakby, słuchaj, bo tak naprawdę to przyszedłem do ciebie, jak zależałeś w pokoju i była karteczka.
Mhm.
Dziadek, zostaw mi jedno piwko. No to dałem piwko. No i po prostu sobie, no i nie wiem, zwykłe piwko kupiłem i przywiozłem tobie, bo tak bardzo chciałeś.
A tam coś nie było dosypane? No bo dobra, widzowie, nie mówimy mu.
I ty sobie wypiłeś i jakieś halucynacje chyba miałeś.
A no dobra, dobra, okej, no to nieważne wtedy.
Wsiadłeś w samochód jakiś, darłeś się, nie panie wilku, to się dziwiłem, coś tego typu, albo czemu to nie skręca, czemu to nie ma hamulców i nagle się zacząłeś płakać.
Pani... Mhm.
I cię postanowiłem obudzić.
A, no bo dziadek miałem, nie wiem, może to był sen, ale jakby to było naprawdę, bo jakby budziłem się...
Dobrze, że w gacie nie posikałeś.
Dziadek, to słuchaj, to było tak. Przyszedł do mnie taki pan wilk w masce, zaproponował mi robotę.
Tak, a ja żyję w Disneyu.
No właśnie, widzowie. No i taka rozmowa z dziadkiem. No i dobra, widzowie. Nie wiem, idziemy spać, dziadek nie śpi w tamtej sypialni. Sobie tu pośpię, widzowie. I z rana do roboty pojedziemy. Do tego normalnego typa. Nie wiem, widzowie. Dobra, pojedziemy z rana może, która to w ogóle godzina jest. A zegarek nie działa, super. Dobra, widzowie, to ja pójdę sobie spać.
Mam pytanie.
O kur...
Jesteś mi winien jeden magazynek.
Co ty tu robisz?
Winien mi jesteś jeden magazynek.
Widzowie? Nie wiem. To jest... Dobra, widzowie. Nie wiem. Jestem zmieszany. Dobra, widzowie, idziemy spać. Dobra. Uff. Dobra. O, Dominik wstaje. 6:50, widzowie, do roboty trzeba. Nie wiem. Ach, nie wiem, widzowie. To...
Ogarnąłem ci coś, kogoś bardziej.
Co? Kogoś?
Chodź, chodź Johnny, chodź Johnny, chodź.
O, siema Dominik.
Nie wiem, widzowie, to jest...
Chodź Dominik.
Co?
Chodź, to jest Johnny.
Siema Dominik.
Cześć. Johnny?
To jest taki kolega z sąsiedniego domu, powiedzmy.
Tak, nie pamiętasz mnie?
O, no to miło poznać.
Mieszkałem tu niedaleko. Postanowiłem się przejść, bo widziałem, że ktoś sprzedał dom.
A, no to miło. Nie wiem, pana poznać. Ile ty masz lat? W ogóle?
No, nawzajem. Gdzie się wybieracie?
Ja do roboty, ja się śpieszę do roboty.
A ja nie wiem, ja idę sobie wypić piwko.
A ile masz lat? Bo wyglądasz tak młodo.
Ja?
No.
No, 16.
No, dobra. Dobra,
No młody, ale wiesz.
muszę cię przeprosić, bo mi się śpieszy do roboty, a mam trochę daleko, więc później się spotkamy, tak.
Rozumiem. Dobra.
To chodź, chodź Johnny, idziemy sobie do twojego ojca.
To nara.
Dobra, to dziadek, ty tam jedź z nim, a ja, widzowie, jadę do roboty. Dobrze, mamy nowego kolegę. Jeszcze go nie znamy, ale widzowie, no. Będziemy mieli nową. Przynajmniej nudzić się nie będziemy. Jedziemy tu na tą farmę. 4 km mamy, widzowie, aż. Nie wiem, jest 6:50, roboty mam na 8, więc powinienem zdążyć. Troszeczkę tutaj przyspieszę. Widzowie. I też napiszcie w komentarzu, chcecie takie filmiki troszeczkę z mówieniem, więcej mówienia. Czy chcecie takie filmiki, jak są akcje i tak dalej, bo mogę robić wam, widzowie, skipy, czyli nie będę wam tej całej trasy pokazywał bez mówienia, tylko po prostu akcja i tak dalej. Bo widzowie, no nie wiem, zależy jak wam się tam podoba.
Dobra, widzowie, dojeżdżamy tutaj na to lotnisko. Mam nadzieję, że to jest w tym samym miejscu. Ale szef nic nie pisał, że gdzieś się zmieniło.
Dobra.
To mam nadzieję, że... O, już tu kogoś słyszę z daleka.
No to czekaj.
O, dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Metodowi ci szefowi pracy. Pan Dominik Jackson, tak?
Aha. Tak. A ostatnio był taki pan w różowych włosach.
Zapraszam. Dziwne, ale dobra, możliwe. Zapraszam tutaj.
Już tylko samochód przeparkuję.
Czy... Dobra.
Kurde, widzowie.
Pytanie do pana. Czy pan się zgadza, żeby pana pojazdem kierował ten tutaj pana ochroniarz, który będzie pilnować całego tego?
Mhm.
Czy woli pan, żeby jechał swoim?
Ja mogę poprowadzić. Jako ochroniarz, tak?
Okej, no to tak.
No to lepiej niech mnie asekuruje z tyłu. Fajnie by było.
Dobrze.
Okej, no to zapraszam tutaj do samochodu, niech pan wsiądzie, to zaznaczę panu GPS-a.
Mhm. Już. Widzowie, kolejna robótka.
To ja lecę po auto.
Kolejna robótka, widzowie. No. Wszystkie szczegóły znam i tak dalej, że dokumenty mam w schowku i tak dalej.
Tak.
Bo ostatnio tam.
To już zaznaczę panu.
Dobrze. Kurde, widzowie, napiszcie, czy nie zmienić roboty, czy dalej, bo tutaj no kaska jest, widzowie, nie?
Proszę pana tutaj serdecznego.
2 kilometry, okej.
Tu jest pakunek do sklepu. Miłej podróży.
Okej.
Proszę poczekać chwilę, tylko ochroniarz dostanie samochód, jakby ten wsiądzie do samochodu.
Dziękuję. Dobrze, dobrze. Dobrze, widzowie, zobaczymy tą ciężarówkę ze środka. Ale standardowo radio, liczniki, nic nie ma. Dobra, widzowie, może sobie wyjadę kawałek tutaj. Widzowie, Nie wiem, podejrzana jest ta akcja. Nie wiem, czy to ten, widzowie, czy naprawdę ten wilk istnieje. Trzeba jakoś to sprawdzić.
A i ta napsta będzie za panem jechać spokojnie, to jest nasz ochroniarz.
Dobrze, dobrze, dobrze. To już mogę wyruszać.
Tak, miłej podróży.
Dobrze. Dobra, widzowie, jedziemy. Kurde. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję na moim kanale, widzowie. O kurde. <laughs> Widzowie, to chyba jest słynny sub, zawsze w niego walę, ale dobra. Mam nadzieję, że bez policji tym razem. Znaczy w ogóle, widzowie, mam nadzieję, że to jest wszystko legalne, bo za każdym razem mówią mi widzowie, znaczy teraz nie, ale jakby tamten typek cały czas ostrzegał przed policją, więc jakby to było legalne, nielegalne. Bo widzowie, może to jest trzech innych jakby typków, szefów. Kurde, nie wiem, widzowie. Dobra, widzowie, widzimy się, jak będziemy bliżej celu.
Dobra, widzowie, zostało nam 900, 700 metrów, znaczy 900 metrów. Widzowie, robię wam takie jakby cięcia z trasy, no żeby, widzowie, no ten filmik nie trwał nie wiadomo ile. Więc wolę takie zrobić cięcia. Widzowie, mam wrażenie, widzowie, jakby mnie coś śledziło. Oprócz tej dapsty, bo wiem, że to jest ochroniarz, ale jakby, nie wiem, widzowie. Podejrzane auto się za mną porusza. Ale widzowie, może to być ten szef, żeby, bo tamten mi jakby dał wolną rękę. Ale ten, no może mnie śledzić, nie wiem, widzowie. Dziwne. Dowiemy się na miejscu. Nie wiem, w ogóle, widzowie, ja mam to zostawić i pójść tak jak ostatnio, czy... Dobra, co? Dobra, tu jest ten sklep niby. Tutaj GPS mi się kończy. A nie, tamten, gdzie ten grubas stoi. Dobra, widzowie, może z nim zagadamy. Może mi powie, gdzie mam cofnąć, czy coś. Dobry. Halo, proszę pana.
Dzień dobry, cześć. Dzień dobry, dzień dobry. Ja tutaj jestem. To zapłata tutaj będzie pana. Halo, proszę pana. Tutaj, dobrze, to jest ten towar do mojego sklepiku, dobrze. Pan może wnieść mi towar, czy nie za bardzo?
Mogę. Proszę pana.
Dobrze, no to proszę wsiąść do samochodu. Zapraszam, zapraszam do samochodu tutaj.
Kurde, widzowie, czemu jest tu ten wilk? Boże. No nienawidzę.
Bo to moje nowe inwestycje, dlatego tak się pytam. Niech tutaj pan wsiądzie.
Ale dziwniejszy głos ma niż tamten wilk. A ten miał bardziej poważniejszy.
Zapraszam tutaj. Chodź tutaj, tutaj, chodź.
Kurde, widzowie, dziwne.
I tyłem, tyłem to mnie. Ała, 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 ała.
<laughs> Widzowie, wkurza mnie ten wilk, sorry. Ale jak to jest ten sam wilk, no to...
Zostaw to tutaj, zostaw to tutaj.
Dobra, widzowie. Oj! Ochroniarze zaraz potem.
Zostaw to tutaj.
No przeparkuję panu.
Przecież pan mi samochód zabił. Dobra. To zapłata będzie.
No.
Ile pan chce, ile pan chce zapłatę tutaj?
Tak. 7000.
Jopki, ale była umówiona 3500.
Nie, no 7000 dostałem. Tak ten, od szefa. Że mam tyle wziąć pieniędzy.
No to proszę 6000, proszę tutaj.
To...
Panu daję teraz. Dobra, no to zapraszam, zapraszam pana, ja pana odwiozę.
No to niech pan mi pieniądze na początku da, bo no nie dostałem. A
No to zapraszam, to ja tam w samochodzie panu już tutaj.
dobrze. Widzowie, ten wielki nie wiem, no widzowie, no.
Niech pan wsiądzie do pojazdu, to pojazdu, to panu w schowku.
Nie, nie no. No, dobrze.
Już dobra, ja też panu dam w schowku. Ej, fajna ta praca twoja, ci powiem, że... Fajnie, fajnie. Co tak za nie mówiłeś?
Dobra. Co?
Masz jakiś problem z mową już? Po tym wypadku całym twoim?
Tak. A czyli to jednak prawda?
A, okej, rozumiem. Jaka prawda?
Czy to wszystko było prawda?
I odejmuję ci 500 zł za magazynek, bo cały zużyłem. Ale już możesz powiedzieć dziadkowi, że już motorek poszedł w niepamięć.
Dobrze. To zostanę swoje pieniądze?
O kurwa! Tak, dostaniesz. Dziecię 200.
Na pewno. Na farmę.
Tak, dostaniesz. A, okej. Moją farmę mówisz, no dobra. Jak ci już będzie.
Kurde, widzowie. Nie wiem, ja jestem zmieszany, widzowie.
Myślisz, skąd twój dziadek miał 100K?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ja już nic nie wiem.
O kurde.
Aż mi w końcu... A, bo dobra, widzowie.
Ej, ale ci powiem, szkoda tego Nissanka było, wiesz? Trochę drogi był. O.
Mogłeś mi hamulców nie przecinać. To by było inaczej.
A to nie akurat nie byłem ja. To było już fabrycznie ustawione przeze mnie.
Ciekawe. Aha.
Ale fabrycznie, nie?
Czyli twoja wina.
Przeze mnie od razu. Nieprawda. Nie mów tak. O kurde, jednak motorek żyje. Ja nie wiedziałem, że żyje. Kurde.
Widzowie, będziemy się po dziadka zadzwonić, bo...
Ile chciałeś?
No, 7000 szef mi mówił. Garnąć.
Dobra, trzymaj. A i samochód... Ej, kurde, to jest przecież mój motor. Przecież mam moją rejestrację. Możesz sobie wziąć GTR-ka na jeden dzień.
Kurde, widzowie, on serio w to łyknął. Ale... Widzowie, mamy Getera. Dobra. Szkoda, że zniszczony, ale dziadek, widzowie, będzie w szoku. Dobra, widzowie, jedziemy do tego. Po drodze może, widzowie, naprawimy. Tutaj działka gdzieś jest. Czekajcie, tu jest chyba ta 401. Dobrze. Widzowie. Kurde, Getera mamy. To jest, widzowie, ciekawe.
Ej, romantycznie tak w samochodzie.
Nie no, widzowie.
Tylko ty i ja.
Musisz być wszędzie, nie? Przecież ty pojechałeś.
Ale no bo ja lubię. No, tam stoi motorek. W prawo, jak sobie popatrzysz.
Dasz mi kiedyś spokój? Czy nie?
Tak, dam ci w grobie. Albo nie, wykopię cię.
Czemu ty się w ogóle mnie... Czemu ty w ogóle mnie... Nie wiem, się uczepiłeś? Co ja ci takiego zrobiłem? Zwykły szary chłopak.
Nie jesteś szczerym chłopakiem. Masz potencjał.
Który chce... A. Ciekawy w czym.
No normalnie.
Chcę sobie zarobić legalnie, no.
Wiesz jaki? No to teraz patrz, czekaj, tylko sobie w aplikacji ustawię. No i teraz nie możesz nawet ani hamować, tylko dodawać gazu więcej. Dlatego no widzisz. No i widzisz, mówię ci, że jesteś danym chłopakiem.
Do czego? Do zabicia się?
No. No nie, nie masz hamulców po prostu, też cię odciąłem.
No, jakoś mogę hamować.
Tylko daj gazu mu. Daj gazu. <clears throat>
Sobie. <laughs> Ej, sobie faktycznie mogę... Kurde, co jest? Weź mi to odpal, człowieku, bo ja się zabiję.
No to nie, jak dojedziesz na miejsce, dostaniesz 5000. Bez hamulców, na pełnym gazie.
Bez hamulców. No.
Na pełnym gazie. 5 koła.
No ciekawe jak.
Ale nie zabijesz się.
Nie wcale.
Widzisz tą willę?
No. Pewnie twoja.
Weź tam.
O, ciekawe jak.
Nie, nie moja. Jeszcze nie.
Ciekawe jak hamować nie mogę.
A, faktycznie, no to jedź, jedź, jedź. Full, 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 full.
Nie, bo się zabiję.
Bo ci za chwilę ustawię w aplikację. Minimalna prędkość 100.
No, kurde. Weź mi to odblokuj, człowieku. Daj mi żyć.
No mogę ci tak zrobić, że ręczny dostaniesz. No, jedź szybciej, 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 szybciej. I skręt.
Ręczny? Przecież to jest zabójstwo. No właśnie.
No wiem. Uważaj! O!
No właśnie. O tym mówiłem. No i co zrobiłeś?
No, i się zablokowaliśmy. Gazu, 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 no. Wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj. Wysiadaj.
Ech, dobra, ja z buta dojdę. Nie chcę twojej podwózki.
Nie dojdziesz, wsiadaj.
Nie.
Wsiadaj, bo się wstrzymam.
Nie no, widzowie, to jest chory człowiek. Sobie widzowie z buta sobie Dominik pójdzie. Szybciej dojdzie niż z tym człowiekiem jechać. Nie, widzowie, on ma jak nadludzkie moce. Też strzela. Ła, dobra. Nie, no co za pajac, widzowie. Dobra, już jadę z tobą, albo jadę sam.
No wsiadaj.
Dobra, mogę dojechać tam, gdzie chcę.
Ta, wsiadaj.
Masz tutaj apteczkę, zatamuj se krwotok.
Dzięki. No widzowie.
Chociaż będzie git.
Teraz on będzie wiedział, gdzie mieszkam. A to on nie tak już wie.
Ej, weź sprawdź lepiej, wiesz, bo w dziadka sypialni pod łóżkiem i są dwie skrzynki browaru, weź to zabierz.
Skąd ty takie rzeczy wiesz? W ogóle skąd ty wiesz, gdzie ja mieszkam?
Nie wiem, kamery może?
A jeszcze powiesz, że to był podstawiona osoba, żeby nam sprzedać.
Która to osoba? No ta, a co?
No. No. Czemu ty zawsze musisz wszędzie...
Jakiegoś bachora wziąłem.
Czemu ty zawsze musisz wszędzie swoje brudne łapy moczyć?
Tylko, wiesz co? Ale wiesz co jest najlepsze?
No.
Że mogłeś znać moją tożsamość, jakbyś przeczytał dokładnie papiery. Było moje imię i nazwisko.
Ale człowieku, ja nie czytałem papierów. To dziadek czytał.
No właśnie, widzisz, nawet nie wiesz, co to podpisałeś. A twój dziadek nie jest ślepy.
Wiem, bo przeczytałem.
To o.
Tyle to przeczytałem.
A, no spoko.
Ale na imiona nie zwróciłem.
No to wysiadaj. A i pozdrów Johnny'ego od Wilka.
Dobra, jedź stąd.
Okej.
Nie wiem, widzowie, dziadek pewnie moim samochodem pojechał. Gdzieś. Ech, widzowie, nie wiem. Widzowie, idę już pospać. Nie wiem, dostaliśmy w ogóle w nogę. My sobie to zatrzymać. To widzowie. Nie wiem, poczekam na dziadka. Już w następnym odcinku się dowiemy. Może co dziadek o tym myśli.
Dzień dobry, z tej strony najlepszy lekarz.
Dobre. No.
Dostałem informację, że tutaj była ostra strzelanina i pan dostał
Co?
w udo.
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
I muszę pana zaoperować.
Czekaj, czekaj, panie. Jaka ostra strzelanina, jak ja dopiero do domu wróciłem.
Mhm. No tu była bardzo ostra strzelanina, proszę pana. Tutaj się strzelali. To jest takie, dostałem informację od FBI, od federalnych, proszę pana.
Nie wiem, co pan mówi, ale buja.
I musiałem tutaj przyjechać i cię pana ten.
No dobrze, to niech pan mi tutaj zaoperuje, tak.
To proszę się położyć. Dobrze, już zaczynam. Dobrze, już skończyłem.
Okej.
Zapłata będzie wynosiła 5000 dolarów.
A to już tam się pan rozliczy z dziadkiem. A nie, przepraszam, proszę pana.
Nieprawda.
Ja mam ubezpieczenie. To z ubezpieczenia.
No, z ubezpieczenia to wyjdzie 2,5 tysiąca.
Dobra.
To jutro do zapłaty.
To ja tam dopłacę. Tak, to ja tam zapłacę. Dobra, widzowie. Nie wiem, mocny odcinek. Zostawcie łapeczkę do góry. Trzymajcie się i do następnego. Mano.